Siemaneczko widzowie, tutaj Harib0 F N i dzisiaj pokażę wam, jak mieć taki fajny celowniczek do Fortnite'a i tak dalej. Tutaj macie, widzowie, celownik na ekranie moim, widzicie go, jak to wygląda mój celownik. I dzisiaj wam pokażę, jak mieć taki sam celownik, który ułatwia granie i teraz jest aktualnie legalny w Fortnite, można go normalnie używać, można sobie tak grać, więc widzowie, możecie sobie go mieć. Między innymi to promują różni prosi, dlatego to jest wiadomo, że, że już teraz można mieć takie celowniki. Słuchaj, na początku jeszcze zanim przejdziemy do materiału, miło będzie, jak zostawicie subika, łapkę w górę, no i wejdziecie, widzę, w sklep z świątami i wpiszecie kodzik Harib0 F N, bo jednak, widzowie, wiecie, macie taki poradniczek, będziecie wiedzieć, jak mieć taki celownik, co ma może bez, mega ułatwić rozgrywkę, więc, no więc kodzik się przyda, szefie, po prostu. Na TikToka możesz wbić, dobijamy tysiąc ops i będą live'y, widzowie, jakieś ciekawe, bo coś tam wymyślę. No i co, ja widzę, już pokazuję, co trzeba tutaj zrobić, więc widzowie, najpierw sobie, widzowie, musimy odpalić Microsoft Store. Mm, ok, widzę, już mam odpalony tutaj Microsoft Store. Jak widzicie, mm, tutaj to wyłączymy. Tutaj musicie sobie wejść tutaj w aplikację i wyszukajcie sobie, widzowie, yy, tutaj, widzowie, Crosshair. Tutaj, czekajcie, już wiem, co tu trzeba. Crosshair, yy, tutaj, widzowie, mamy V dwa. Crosshair V dwa. Tutaj macie na ekranie, widzowie. Możecie sobie pobierać, on jest zupełnie darmowy, tam jest jakaś płatna wersja w środku, ale możecie grać na darmowym. Widzowie, teraz znów możecie sobie odpalać sobie aplikację, ja wam pokażę od nowa. Odpalcie sobie, widzowie, aplikację tutaj na dole. Hmm, czekajcie, muszę przy-, przyciąć. No i widzę, jak macie to już odpaloną aplikację, nie chciałem wam tego pokazać, ponieważ tam, wiecie, to prywatność po prostu. To macie, widzę, tutaj takie menu w prawym górnym rogu. Przechodzimy sobie, widzowie, też od razu do Fortnite, bo tam będzie cały czas te menu. Widzę, tutaj macie opcję. Po pierwsze, ukryj i pokaż menu. To F dwa klikacie, żeby zniknęło to menu, albo żeby się pokazało. Następnie możecie sobie zmieniać kolor pod Z-ką. Tutaj widzę różne kolory. Ja preferuję y, czerwony, ale moim zdaniem fioletowy też jest git do gierki. Ja preferuję czerwony. Następnie widzę, zmieniacie sobie rozmiar. Ja sobie wziąłem, widzę, tu macie takie wielkie, ja sobie biorę ten yy, drugi rozmiar z mniejszych. Zmienię X, to macie zmienię kształt, możecie grać takim kółeczkiem, takimi, widzowie, różnymi. O, też taki, mm, bardzo widzowie, też chcecie jak ten taki właśnie, te dwie kreski też są git, ale ja na razie jeszcze gram na, właściwie ja teraz kolor zmieniam, widzowie, bo sorry, ale ten. O, ale widzowie, ten powiem wam, że kropeczka też jest git, ale ja na razie gram na tym, bo z tego się mi przyjemnie gra. F trzy to jest wyjście sterownika, no i to jest, widzę, tak naprawdę wszystko, co musicie wiedzieć o tym, jak go pobrać. Ogólnie to jest legalne w Fortnite, możecie tak używać, no ale to mega łatwa rozgrywka. Tylko pamiętajcie, widzę, że jak sobie dodacie ten celownik, to musicie wejść sobie w ustawienia tutaj konta. Yy, widzę, czekajcie, tutaj trzecią zakładkę chyba znaleźć, gra. Chciałbym, widzę, nie, nie trzecią zakładkę. Nie, widzę, musicie ekran chyba sobie znaleźć. Nie. Eee, gdzie to jest, widzę, bo tutaj coś zmieniło, bo musimy wyłączyć celownik. O, tutaj interfejs gry, widzowie, czyli czwarta zakładka, tutaj wyłączacie sobie celownik, żeby na ekranie wam nie było widać kolejnego celownika. No i macie, widzę, taki celowniczek, więc ja widzę, dziękuję za filmik. Pamiętajcie, że tutaj subika, łapkę w górę, no i kodzik w sklepie Harib0 F N. Z góry dzięki, widzimy się na odcinkach. Siema.